Czemu nie pójdziemy na polowanie razem?
W związku z zaistniałą
Idzie? Idzie u ciebie?
No, tu obok mnie właśnie przebiega.
sytuacją, dla własnego bezpieczeństwa.
O kurde, co on robi? U mnie on się ślizga.
Zauważono walkę. Czekaj, co? Kurde, nie wiem, chyba z magii uderzy... Możemy wczytać drugiego tego save'a, co zrobiliśmy przed chwilą?
Dobra, dobra, dobra. Oj, Bartoka uderzyłem. Dobra, wczytujemy, wczytujemy.
Nie? Co to? Dostałeś doświadczenie?
Chyba nie. Nie dostaję za to, co teraz zabija.
Coś się zrąbało. Wydaje mi się, że trzeba zrobić jednego rana bez sczytywania. Czy nie?
No, no, no.
Idzie u ciebie?
Idzie, ale nie miałem z nim dialogu.
O nie!
Co on, czemu on się cofa?
Ucieka.
Gadam z tym Bartokiem. Co mu teraz powiedzieć?
No daj tam wszystko w porządku.
Wszystko w porządku.
Jasne, upolujmy kilka bestii.
Upolujmy kilka bestii.
Nie wiem, czyli on u ciebie wraca?
Czekaj. No u mnie wraca.
Nie wiem, w sensie widziałem, bo ja u niego miałem opcję tylko, że naucz mnie strzelać z łuku i czy wszystko w porządku.
To już chyba zepsute. Możemy też tego z questa zrobić osobno bez serwera, nie?
Chcemy bez serwera?
Ten jeden quest, no, można zrobić.
Tych zębaczy sobie jeszcze spróbuj zlurować. Ork ma 505, 1000, 1010 HP będzie miał, jak będziemy w dwójkę.
Ty, Bartok dostał na dziurę, nie? Gdzie on biegnie? On się tu zatrzyma?
Aha, nie wiem, jakiś dziwny paw ma ten twój Bartok.
O kurde, ty! On już tu był. Dobra, ja jestem chyba głupi. Dobra, gonią, gonią, gonią.
Kurde.
Bartok!
No i jak?
No nie!
W porządku.
Oho.
No Bartok! No, widzisz, co on robi?
A weź z magii zaczep jednego, dawaj szybko. Zaczep na daleko z magii i one podbiegną wszystkie wtedy do ciebie.
Nie, Bartok to ma w dupie, nie?
O! Udało się?
Nie, nie udało się, no! Dobra, dobra, dobra. Bartok, Bartok, wyciągaj ten łuk. No nie, no, <laughs> on z miecza postanowił ich bić. Zostawcie mnie. No patrz, patrz, co on robi. No.
Ja mam delay, ale dobrze, dobrze, dawaj, kółko, kółko, kółko.
No nie mogę, nie mogę już, no rozumiesz? Chłop zmieniał łuk. Nie, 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 dobra, top 10 znienawidzonych postaci od dzisiaj w Gothic 2. Numer 1 Bartok. Dobra, nie. Dobra, dostał. Bartok, Bartok, odpalaj się. Bartok.
No i chuj. O, ja pierdzielę, jaki młyn.
Dobra, dostał, dostał. Bartok, nie chowaj łuku, nie chowaj łuku. Gdzie jesteś? Tu jesteś. No, patrz, wyciągnął miecz. <laughs> Nie wytrzymam z nim. Patrz, patrz, patrz. Jest! Jest, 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 jest.
Save'a zrób. Dobra, zaraz save'ik wlatuje. Czyli teraz, nie właśnie tam, za głęboko.
A co tu niby jest?
Tam jest kolejny bandyta z listu gończego chyba tam jest. Możemy się spróbować z nim bić.
Że tu na dole?
Nie no, w jaskini tu.
Gdzie masz jest? A!
Czy ja trafię? Do tyłu. Gonią nas dalej?
No.
Ej, jeden goni. O! Klepiemy go?
No dawaj, dawaj.
Czekaj, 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 bo spadłem, spadłem.
A, dostałem one hita, hopie.
Dobra, robię to, robię to.
Kurde bele, no, ale zwarzywiłem.
Zasłużyłeś na to, gnido!
Zasłużyłeś na to, gnido.
Chodź, chodź, chodź. Do tyłu. On się pali, on się pali.
Dostałeś hita ode mnie, chłopie.
Goni mnie trzech?
Tak.
O kuchniak!
To już koniec, śmieciu!
Dobra, mnie zwykły bandyta z pałką zabija.
Ale brakuje nam obrażeń, brakuje nam obrażeń. Czekaj, tu jest królik. Zabij królika. Tu jest dzik chyba. A dzik też może być, dzik jest chyba mocny.
Tutaj są szczury, widzę.
Ale ci dupnął, nie? Kurde, no już kuchnia!
A ja nie żyję, nie wiem, ja nie potrafię się bić w Gothicu.
O Jezu, dobra, dwóch fokusuje, dawaj, dawaj, bij tego jednego.
No ten jeden to mnie zabił, chłopie. Ej, co to jest? Czemu mnie zaczepił?
Stój! O co chodzi?
Co on chce?
Już ty wiesz o co.
W tym mieście nie ma miejsca dla awantur.
Masz coś ze słuchem?
I nie mogę wejść tutaj z powrotem do miasta.
Co?
No.
Czekaj, może... Czekaj, co? Może Lord Hagen cię zobaczył, znaczy ten...
Dobrze, z Valentina. Było widać walkę.
Bijatyka z motłochem w porcie to jedno, ale jeśli napadasz na
Bijatyka z motłochem w porcie to jedna, a jeśli na
O, masz, okej, masz.
obywateli albo żołnierzy króla, to... Ile? 300 sztuk złota.
300 sztuk złota! No ale bełcik. A i lutowanie to jest śmieszne. Polecam kupić wędkę, bo jest...
Łowienie, łowienie, łowienie!
O, stary! Oj, bratku. Chłopie, ja wylądowałem pod wodą i zacząłem łowić. No. Kurde, co to się stało? Halo?
Wsadź kamerę pod wodę i jeszcze raz wyciągnij.
Ej!
A, bo on nie ma staminy.
No, mam 5 HP.
Kurwa, ciężko, fuj. Ja pierdolę, ile tam ich.
A czekaj, skoro mamy save'a, to daj sekundkę. Czekaj, ja coś muszę sprawdzić. Tu da się skoczyć na ten słupek. O, czekaj, ty to żeś znalazł teraz. Ty, ja bym ci ich zbejtował, ty byś odpalił to.
Dobra, czekaj. Burza ognista.
A to czekaj, nie wystarczyłoby... Czytuję grę.
Co, spadłeś na dół?
No.
Aaaa!
To mówię, można ich, ja ich rzucę jakimś zaklęciem, będą biegli tutaj, ty wtedy burzę odpalasz.
No odpalam burzę, ale ta burza ich nie zabije wszystkich.
Myślisz?
O, dobra, czekaj, robię save'a na
A tu po wczytaniu spadasz, nie?
tym.
I...
Się wszyscy kurwa rzucą. Jeszcze powiedz, że mają. O, jeden biegnie.
O, czekaj, ty! Oj, teraz mi kryta wywalił. Może się uda po jednym wrzucać, jak tak z daleka będę ich atakował.
Ja sobie wejdę. Dobra, to rzucaj w niego. O kurwa, ma łuk. Nie, biegnie, dobra, biegnie. Jaki debil. Aj!
To już koniec, śmieciu!
No nie, no łuk wyciągnął. Co to jest? Bartok cosplay zrobił.
To już koniec, śmieciu!
Pobierz go?
No, umarłem.
Taktyka Bartoka, wyjąć łuk na mele i zabić chłopa na hita.
<laughs> No, u mnie chłop z tego, ze strzelby strzelał.
No i kurwa wyjął łuk. No i kurwa, nie, robi no!
Oj! Chłopie! Chłopie! Mi się źle stało właśnie.
I co ci się na ekranie kurwa dzieje?
Jego zdrowie.
Czekaj, co?
Jego nick, bandyta, bandyta i moja postać się zabagowała. To trzeba jakoś taktycznie, trzeba się schować za ścianką. Wiesz, o tutaj gdzieś tu w bok, nie? Tak. O, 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 idzie, idzie. I myk jak bandyci.
Myślisz, że wyjmie łuk? <laughs> Kurwa.
Dobra, idziemy do Randolfa.
Gdzie ty jesteś?
No idę do Randolfa.
Czekaj, gdzie to się... Halo? A, bo to z drugiej strony się biegnie.
Twoja orientacja w terenie jest zaiste nietuzinkowa.
No, gotikowym terenie, tam. Żeś mi zblokował mnie. Dobij go. <laughs>
Nikt tak do mnie nie mówi.
Powiedz, jak to zrobisz. O, już się bijesz.
Już.
No i jak podoba się?
O.
Nieźle.
Dobra, czyli mogę zostać twoim czeladnikiem.
Jesteś gotów?
Tak, mistrzu.
Może na tych bandziorów zużyjemy te jakieś czary mocniejsze.
To nie wiem, co chcesz zrobić.
Czekaj, dałoby... Spróbujmy najpierw jednego zlurować. Czekaj, uciekaj.
Ty, ale możemy się... Oj, kurde, biegnie kolejny.
Kurde! Wypiłem potkę w miejscu.
To już koniec, śmieciu.
Aż, dobra. Chyba wczytywanko. Ja bym podbiegł tam, wywalił jak najwięcej tych ognistych strzał i uciekł do tyłu. O, już się obudzili. Dobra, wale, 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 wale. O, aż, Jezu, łuk jakiś wyjął. A, bo to many zrze więcej, dobra. Chciałem go rzucić burzę.
Oj, zone-hitował mnie, dobra, nie żyje.
Właśnie, zrobię tak, że zaczepię jednego i potem zmienię na burzę ognistą i rzucę burzę ognistą, jak będą bardziej zestakowani. Wow, kuchnia, ale się jara tam. Zabiłem jednego.
No. Drugi, dwóch cię goni z łukiem.
Ej, a ty masz drugą. Nie wiem, myślę, że jakbyśmy we dwójkę rzucili burzę.
A czekaj, biegaj tak, biegaj tak.
Ej, masz Rzuć, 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 rzuć. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, czekaj, bo ja tego nie mam ustawionego.
Ale będzie bum buma, bum bum będzie.
Mała burza ognia.
<laughs> Jak to wygląda? Boże. Fire na czacie, fire na czacie.
O.
A to się ładuje chyba jeszcze, nie?
Nie wiem, jeden umiera właśnie. Bije się z niebieskim.
Dawaj, no wierzę w ciebie. Wierzę w ciebie, wierzę w ciebie.
To co jest? On jest jakiś opętany.
Ale drewniak.
No on u mnie cały czas macha mieczem, skąd ja mam wiedzieć, kiedy on uderza?
Drewniak.
Sobie zobacz, jak to u mnie na streamie wygląda.
O, kuchnia.
Oj. Dobra, patera, co ja robię? Poczekaj, daj mi pierwszemu iść.
Ale to zrobiłeś, nie?
O, stary, szykuj się.
Oni biegną tu?
Możliwe, że się zblokowali. O, jeden biegnie, jeden biegnie, jeden, jeden. Idealnie.
Dobra, czekaj, uciekaj, uciekaj.
Nie działa.
Nie działa, jak nie działa? Co ci nie działa?
Ej, dawaj, klepiemy go w mele. Ale on wywija tym mieczykiem.
O nie!
O kurwa. Piotruś, no tylko masz blokować, jak się odwraca.
No ale on się obrócił z niesamowitą prędkością. Ale dobrze było, dobrze było.
Sorry. No, ma łuk wyjął. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Jaką bombę zawaliłem tu!
Ty, hopie, jeden nie żyje, jeden leży.
Uciekaj, bo ja jestem... Ten jeden ma... 170 HP ma.
Dawaj, wygraj z nim. Jeden sobie odpuścił walkę. Nie, wyciągnął łuk. Ten też wyciągnął łuk. No nie mogę, no. O, czekaj. Ej, nie, nie teleportuj się.
No bierz go, co się dzieje?
No, biję go.
No bij go, ile on mnie leje?
No przecież bije mnie teraz. Co on...
No nie, kurde, teraz ja się wydupcyłem, no. Nie masz szans z nim chyba, co?
Czemu on ma kombinację 5 ataków?
Bo on ma mistrza jakiegoś na tej broni jednoręcznej.
On młynkiem śmigli z Wiedźmina. Całkiem prawdopodobne.
Jednego nie trafiłem. Czekaj, czekaj, nie, nie wychodź, nie wychodź.
No gdzie ta reszta? Te, on biega w miejscu. Mam walić do niego?
Tak.
Umarł?
Jasiu. O, jeden już z łuku strzela.
Strzela?
Cholerny
Ej, no co to miało być, no? No już było dobrze, no już było dobrze, no. Tak nam zleci do tej północy i pójdziemy pod martwą harpię się nachlać.
Dobra. No czekaj, daj mi teraz wykonać mój plan. Alfa, beta, sigma, jesteś tu? A z łuku dostałem.
Kurwa.
Co myślisz o planie Bomboszka Aladdin? Plan Bomboszka Aladdin zakłada, że ja tam wbiegam, rzucam zaklęcie, wbiegam w środek i cofam cały czas do tyłu, czyli cały czas będę parował i wtedy ty rzucasz im bombę.
Możesz się też wydupcyć, zrobić tego, kamikadze i spalić. Czekaj, jednego zabiję chyba.
Chłop do mnie strzela z miecza, chłop do mnie z miecza strzela.
Trzymasz się tam?
Trzymam się tam, bo on nie wie, co robi sam. A.
O nie! O nie!
Cholerny.
Nie! Tu nie ma szans na błędy.
To od teraz mi mów mistrz bez błędów. Żartowałem. Wydaje mi się, że program kosmiczny Aladdin to był dobry pomysł, tylko czekaj, teraz muszę wbiec bardziej w środek, żeby na pewno wszyscy mnie stargetowali. Żeby wszyscy dostali bombę.
To już koniec!
Ale dostałeś.
Dobra, nie żyję. To jest plan, to jest plan. Ja wiem, że to w końcu zadziała, mówię ci.
Wczytuję, wczytuję. A ustaw, weź cofnij się trochę do tyłu. A jak oni wyjmą łuk?
Nie, bo pozostała dwójka. Nie wyjmują łuku. Dobra, przygotuj się.
Trafiłem w ciebie chyba. Czy nie?
Nie, nie. I dwóch wyjęło łuk.
Nie! Ej! Ej! Dwóch zabitych!
Trzech padło, jeszcze został herszt.
Czekaj, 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 cofaj, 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 cofamy, wczytujemy, znaczy zapisujemy.
Biegnie, biegnie, biegnie!
Tu nie ma teraz szans na błędy.
Jest! Jest! Głowa kurdupla, stary. Oj, bratku, widzisz, mówiłem, że program Aladdin zacznie działać.
A gdzie są te dwa A, on tu leży.
Skończ wreszcie z tym czarowaniem. Chcesz dostać?
Teleportacja.
No, przestań mnie
Po prostu nie zapisujmy gry i chodźmy
No, zauważono walkę! Możesz mnie nauczyć czegoś jeszcze? Wytłumacz mi znaczenie kręgów magii. Ty faktycznie, kostur nowicjusza, bonus do inteligencji 25. Oj, bratku. Szukuję wiedzy magicznej. Pierwszy krąg magii. Ale to takie do dupy troszeczkę.
Ale do dupy to...
Ale dobra, mamy pierwszy krąg magii, czyli możemy używać tych run, nie? Pierwszego kręgu.
Możemy używać run pierwszego kręgu, ale trzeba jeszcze mieć.
Dobra, mamy broń fajną. Gdzie ten posąg?
Ja wiem, a ja chcę dwuhanda czy jedną rękę? Kurwa.
No ja wezmę two-hand, bo większy damage bije i daje większy bonus do inta, więc więcej zadasz z magii.
Dobra, namówiłeś mnie.
Tutaj na górze, nie?
Ta, tam na górze już mi coś tam pokazuje. Ja zabiorę ten posążek.
Nie! No ty chamie!
<laughs> Ja też prawie, ja też spadłem.
Nie żyję.
Ja też nie żyję.
Nie.
<laughs>
No co jest? O, ale smigła. Mam dla ciebie posąg. A, chciałbym podążać ścieżką mroku. Zakończ rozmowę.
No dajesz, no.
Jestem gotów. Uuu!
No nie, on już wszedł, no nie.
No mogę poczekać, ale to nie zablokuje mi questów?
Ty w sumie. Może poczekaj w sumie.
No to...
No. Zakończmy na tym momencie i pomyślimy jutro jeszcze, dobra?
Jeszcze się pomodlę, nie? Beliarze. Mam 26 karmy beliarowskiej. Dobra, to co, sejwik tutaj, tak? Przy Xardasie.
Okej, okej.
Dobra, teraz wyjdź.